Ale ładny Nowy Jork za tobą!
Nie patrzę się nawet do tyłu. <laughs> Sama wiem po sobie, jak żyłam na Florydzie, że Floryda nie ma takich możliwości jak Nowy Jork i naprawdę można stracić, ta okazja ci przepadnie, więc na szczęście odpukać wróciłam, dostałam tą drugą szansę i na pewno jej nie zmarnuję. Myślę, że już po 10 latach na emigracji znalazłam swoje miejsce na ziemi i jest to właśnie Nowy Jork.
Cześć! Witaj serdecznie na moim kanale. Dzisiaj spotkamy się z Agnes Rousen. Agnes przyjechała tutaj do Nowego Jorku na Brooklyn 5 lat temu i pracowała jako au pair na początku. Później przeprowadziła się na chwilę na Florydę i znowu teraz wróciła, bo tak bardzo tęskniła za tym miejscem. Więc ja dzisiaj, jak z nią będę rozmawiać, to po prostu się zapytam, co sprawiło, że się tak zakochała w Nowym Jorku. Co sprawiło, że tak dobrze się tu czuje, dlaczego chciała tu wrócić. I to jest też właśnie fajne, bo porozmawiamy z inną Polką, która opowie swoją perspektywę, opowie, dlaczego ją ciągnie tak bardzo na Brooklyn, do Nowego Jorku. Także zapraszam serdecznie na tą rozmowę. Polka w Ameryce. Dobra, już nie ma ludzi, można maskę sobie ściągnąć. Widać, że ty jesteś taka zafascynowana w ogóle tym Nowym Jorkiem i Brooklynem. Przypominasz mi trochę mnie z samego początku, jak tu przyjechałam i też tak wszystko było zajebiste.
Ja jestem w Stanach już 5 lat, tylko że dlaczego ja jestem taka zafascynowana? Bo byłam na Florydzie i byłam w miejscu, w którym nie ma takich możliwości jak w Nowym Jorku i dopiero doceniłam Nowy Jork, jak byłam na Florydzie. Więc po prostu ja się czuję tak, jakbym na nowo tutaj przyjechała i to jest to. Bo ludzie się sami dziwią, dlaczego ja takie mam zafascynowanie do tego miejsca, bo to nie jest, że tu tak jakbym, wiesz, przyjechała pierwsze 2 lata, nie? Ja już mieszkam w Stanach 5 lat i ja doceniłam to, czego tak naprawdę nie miałam po jakimś czasie, bo brakowało mi już tego miasta. I kurde, człowiek docenił tego, co stracił.
Nie ma to jak Nowy Jork.
Tak mi się przynajmniej wydaje, że to tak to wyglądało, no. Wyjechałam z Polski, jak miałam 20 lat i byłam w różnych miejscach. Jeździłam po różnych miejscach i mieszkałam w różnych miejscach. I właśnie dla mnie jedynym takim najwyjątkowym takim miejscem, gdzie czuję, że żyję, że to jest mój dom, to jest właśnie Nowy Jork. Ale nie, tak, no taka prawda, no to jest jak ja to nie wiem, czuję się po prostu jak u siebie, no. Jeżeli przeprowadziłam się na Florydę i nie czułam, że to jest moje miejsce i nie czuję tego, no to Polacy tak gadają, przyzwyczaj się, będzie dobrze, ale ja po prostu tego nie czuję. Jak ja mam mieszkać w miejscu, w którym ja muszę się przyzwyczaić, bo będzie dobrze, no to bez sensu, po prostu tego nie czułam, się wyprowadziłam, spróbowałam i tyle, więc no myślę, że już po 10 latach na emigracji znalazłam swoje miejsce na ziemi i jest to właśnie Nowy Jork.
Co cię sprowadziło w ogóle do Nowego Jorku? Dlaczego wpadło na Nowy Jork? Jak to się stało?
Jak byłam au pair, ja nie myślałam w ogóle o Nowym Jorku. Ja myślałam bardziej, ja w ogóle wiecie, o czym myślałam? Ja myślałam o Kansas. Sam środek Stanów Zjednoczonych. Ja myślałam o Kansas, nie wiem, jest taka nuta Kansas City, wiesz, taka fajna, <laughs> nie wiem czemu. Ale nie, może bym nie żałowała, no wiecie, to jest tak, że jakieś życie by się dalej toczyło, może bym wróciła, może bym poznałabym takich, a nie innych ludzi. A Nowy Jork to było tak, że jak byłam au pair, ja nie miałam prawa jazdy. I w momencie, kiedy już miałam 25 lat i w momencie, kiedy aplikowałam o au pair, musiałam zdać prawo jazdy. Ja sama wiedziałam, że moje doświadczenie z autem jest bardzo słabe, bo ja nigdy w Polsce nie jeździłam, bo zawsze mieszkałam w mieście, tak jak już wcześniej wspomniałam. I miałam bardzo małe doświadczenie w prawej jeździe. I w zasadzie Nowy Jork to jest jedyne takie miasto w Stanach, które mogłabym powiedzieć, że nie wymaga od nas samochodu, bo tutaj wszędzie się dostaniesz na pieszo, rowerem, pociągiem i tak dalej, i tak dalej, nawet statkiem.
No ja właśnie też mówiłam u siebie na kanale, że ja nie mam auta i korzystam z auta mojego faceta, bo bez sensu to tak naprawdę mieć auto, bo jest to strasznie kosztowne.
No jest to kosztowne i dokładnie tak.
I się też nie opłaca, bo wszędzie jest metro, wszędzie można dojechać.
I moja jedyna rodzina, która mnie zechciała, to była właśnie rodzina z Brooklynu. I ta rodzina, ona tak naprawdę, ja do niej miałam jako au pair przylecieć, ale ja też nie dostałam wizy. To już też nie będę się tu rozgadywać, ale to była jedyna taka rodzina, która mnie chciała, ponieważ miałam bardzo małe doświadczenie z prawem jazdy. Także i na tej zasadzie mi się udało, a szukałam rodziny prawie pół roku. I naprawdę mi było ciężko znaleźć. Pewnie pod jakimiś różnymi względami się nie spodobałam rodzinom, ale wydaje mi się, że właśnie przez ten brak doświadczenia w jeździe samochodem, bo jak potem byłam au pair w innej rodzinie, jeździłam już cały czas samochodem. I miałam wypadek, miałam stłuczkę, ale mogłabym powiedzieć nawet, że jeżeli chodzi o jazdę samochodem, to jeżeli mieszkacie w innych stanach niż Nowy Jork, to jest ciągłe siedzenie na tym przysłowiowym tyłku i siedzenie i spędzanie czasu w samochodzie. Bo większość życia Amerykanie spędzają w samochodzie. No ale to już jest temat na inny film, jak to się mówi. Takie powiedzenie youtubera, to jest inny temat <laughs> na inny film, także no.
Ty też masz swój kanał.
Mam swój kanał, ale jeszcze... Znaczy tak, ja nagrywałam, miałam poprzedni kanał, jak byłam au pair, nagrywałam na temat au pair, bo chciałam pomóc dziewczynom, które podejmują decyzję do przylecenia do Stanów, żeby one po prostu, nie wiem, żeby im jakaś starsza dziewczyna powiedziała troszeczkę więcej na ten temat i tak każdy musi się przekonać na własnej skórze, ale chciałam pozostawić po sobie jakiś ślad i nie tylko. Natomiast potem założyłam nowy kanał, nazywa się Agnes Rousen.
I taka nazwa. <laughs> I później coś tam nagrywałam z Nowego Jorku, bo ja tutaj zajmowałam się makijażami, włosami, stylizacjami. I później przeprowadziłam się na Florydę, tam nagrywałam filmiki i przestałam. Bo straciłam właśnie tą taką pasję, bo byłam w miejscu, które nie lubię, nie lubiałam i będę wracała do nagrywania, tylko myślę, że muszę się przeprowadzić bliżej tutaj i będę nagrywała na pewno.
Do czego cię najbardziej ciągnie w tym Nowym Jorku? Dlaczego tak bardzo chcesz tutaj akurat być? Czujesz się tu jak?
No właśnie dlatego cały czas mówiłam, że dla mnie Nowy Jork to taka trochę Anglia, to są wspomnienia, to jest taka trochę Polska. Idę na przykład do sklepu i wchodzę dzisiaj właśnie na moim kanale zaproponowałam taką polską ala aptekę i rozmawiam z panią po polsku, nie wiem, tak jakoś tu mam cały świat w jednym miejscu, rozumiesz? Tu jest Europa, tu jest Polska, tu jest Anglia, tu moja rodzina będzie miała na pewno bliski przyjazd do mnie i ja mam tu lotniska i ogólnie tak jakoś jest, wiesz, różne mieszanki są, ja lubię tak,
Czyli różnorodność kulturową lubisz.
lubię i lubię właśnie poznawać, tutaj są różne na przykład kultury i lubię poznawać te kultury pod względem na przykład jedzenia, że mogę iść do jakiejś restauracji jakiejś tam i poznaję tą też kulturę tych ludzi. Bardzo lubię takie rzeczy, ale to mówię już.
Mi też się to właśnie bardzo podoba w Nowym Jorku, że masz tu trochę wszystkiego, że możesz poznać ludzi z całego świata, nikt nikogo nie ocenia, możesz ubierać się tak, jak chcesz, możesz wierzyć w to, co chcesz.
Mhm. Tak, i mi się właśnie też to podoba. Tak.
Jest taka właśnie tolerancja generalnie. A powiedz mi, czy czujesz się tutaj bezpieczna z kolei? Bo to też często ludzie mówią, że Nowy Jork jest niebezpieczny. Co ty na to powiesz?
A właśnie, i to ci powiem teraz tak, że ja, jeżeli chodzi o mnie, ja nie wiem dlaczego, ale w Polsce miałam bardzo dużo sytuacji niebezpiecznych. W Anglii tak też, a tutaj nigdy mi się nic nie stało. Po prostu nie miałam, znaczy odpukać jeszcze nie miałam takich problemów, ale no myślę, że gdybym miała, to na pewno bym jakoś zareagowała, ale no nie miałam. Ogólnie Nowy Jork jest miastem zwanym policyjnym, tu jest dużo kamer, dużo policji. Wiadomo, nie oszukujmy się, była pandemia i działo się dużo, dalej ta pandemia jest i kryzys i tak dalej, ale normalnie na przełomie lat ja widzę, że to jest ogólnie bardzo bezpieczne miasto. Nie miałam nigdy jakichś problemów, nie wiem. Wiadomo, że jak ktoś chodzi wieczorami późnymi o godzinie 22, jest sam w Subwayu, no to może być niebezpieczna sytuacja, ale no, jak coś się ma wydarzyć, to się wydarzy wszędzie tak naprawdę i nie ma na to reguły.
Tak jest moje zdanie. <laughs> To wszystko, bo nie ma naprawdę, nigdy się nie jakoś nie wiem, nie czułam się, może i tak nie chodziłam na nogach często wieczorami. Czyli ja bym się bała chodzić tak wieczorami sama, ale ja nie chodzę wieczorami sama. No.
Co powiesz o ludziach, których poznałaś w Stanach? W ogóle, no nie w Stanach, tylko w Nowym Jorku. Nie chodzi mi o Polaków, chodzi mi o ludzi z zagranicy. Jak ci się widzą ci ludzie?
To wszystko zależy, bo teraz my tak rozmawiamy, bo ja mówię o Nowy Jork taki, Nowy Jork taki. Jeżeli ktoś nie lubi Nowego Jorku, to powie, tu śmierdzi, jest syf i nie pogada z taką osobą w ogóle i co tutaj ktoś ogląda i myśli, co to w tym Nowym Jorku jest? No ale jeżeli ktoś jest nieotwartą osobą, no to nie ma w ogóle o czym gadać. Jeżeli ktoś jest otwarty, to pozna ludzi. Ja bardzo dużo ludzi poznałam na początku, ponieważ mój poprzedni pracodawca, on jest producentem telewizyjnym NBC Studio w Rockefeller Center. Oni są teraz zamknięci, ale tam też poznałam dosyć sporo ludzi, bo tam często jeździłam z tymi dzieciakami. I ogólnie Amerykanów, transwestytów, <laughs> gejów i różne kultury, różne mieszanki. I chodziłam na różne kursy makijażowe i nie tylko. No za mną właśnie się jakaś sesja teraz dzieje.
Tak właśnie.
I też również robiłam sesje zdjęciowe i mam tam na Instagramie zapostowane i no nie wiem, powiem Ci szczerze, że chyba nawet poznałam więcej tych różnic kulturowych. Na przykład czasem mi jest tak głupio się kogoś zapytać, skąd jesteś, bo to jest nawet dla mnie takie trochę niegrzeczne. Nie wiem dlaczego, ale tak mam wrażenie, że nie pytam się nawet kogoś, skąd jest, bo aż mi jest tak, nie wiem, po co się takie rzeczy pytać, bo ktoś naprawdę, ludzie mają tak, są tak wymieszani, że ktoś mi powie, no bo ja mam tam gdzieś w rodzinie Polaków. No tutaj właśnie dużo ludzi ma Polaków w rodzinie, nie? Bardzo dużo. Z pokolenia na pokolenie. Albo na przykład ma ojca powiedzmy z Afryki, a mama jest z Ameryki, albo w ogóle jest, ale mama jednak jest z Ameryki, ale ogólnie korzenie ma hiszpańskie i to tak nie ma co pytać, kto skąd jest, bo to bez sensu po prostu, nie? To tak trochę się ośmieszasz w tym <laughs> momencie. No tak to wygląda, nie? No, ale dużo poznałam ludzi, bardzo dużo, takich naprawdę wymieszanych strasznie.
To są ludzie, którzy są właśnie otwarci na świat, to są ludzie, którzy lubią poznawać inne kultury, którym nie przeszkadza inność.
Tak, ale to jest właśnie też to, że poznałam też ludzi, którzy chcą się wyprowadzić z Nowego Jorku, nie lubią Nowego Jorku.
Co najbardziej ci się rzuca w oczy, jeśli chodzi o Nowy Jork i możliwości, jakie daje?
Jeżeli chodzi o Nowy Jork, to jest też taka bardzo ważna rzecz, którą chciałabym powiedzieć na koniec, że po prostu jak już jesteście w tym Nowym Jorku, to wykorzystajcie tą szansę, wykorzystajcie tą możliwość, spotykajcie się z ludźmi, próbujcie tego jedzenia, bo tu jest mnóstwo tego jedzenia dobrego z różnych kultur.
I to przede wszystkim, jak żyjecie w mieście, miasto potrafi być przytłaczające i po pewnym czasie już każdy ma dość, no taka jest prawda, nie oszukujmy się, i chce się wyprowadzić i chce już założyć rodzinę, mieć dom z ogrodem, z dzieciaki, pies, no bo potrzebujesz więcej miejsca i spokoju, ale wiem, że jak dopóki tutaj jestem, będę chciała próbować swoich sił w różnych dziedzinach, takich, których ja chcę, i będę próbowała coś zrobić, dlatego że znam osoby, które tutaj po prostu mieszkały i siedziały, narzekały, nic nie zrobiły, na końcu się gdzieś i tak wyprowadziły lub do Polski, czy do innego stanu.
No tak.
A uważam, że miasto samo w sobie jest wyjątkowe, jest jedyne w rodzaju i jedyne takie na świecie, jak Nowy Jork, tak? Jak na przykład, nie wiem, Tokio czy Londyn, i to są duże miasta i wydaje mi się, że ono ma duże możliwości, ale jak nie dacie rady w Nowym Jorku, to nie dacie rady nigdzie. Takie jest moje po prostu zdanie.
A odwrotnie, jak dasz radę w Nowym Jorku, to sobie wszędzie poradzisz.
A, przepraszam. <laughs> No ale tak, a no tak.
<laughs> If you can make it here, you can make it anywhere.
Everywhere, yeah.
<laughs>
No właśnie, więc to jest bardzo ważne, bo uważam, że nie jedna osoba chciałaby mieszkać w tym miejscu i próbować swoich sił, bo znam też takie osoby i chciałyby tutaj być, no ale no niestety to są już tutaj kwestie właśnie wizowe, zielona karta i tak dalej, i wydaje mi się, że jak już masz tą szansę, jesteś w tym Nowym Jorku, to wykorzystaj to, bo sama wiem po sobie, jak żyłam na Florydzie, że Floryda nie ma takich możliwości jak Nowy Jork i naprawdę można stracić, ta okazja ci przepadnie, więc na szczęście odpukać wróciłam, dostałam tą drugą szansę i na pewno jej nie zmarnuję.
Nowy Jork jest dla młodych, aktywnych ludzi.
Nie, no dla starszych też.
Tak, no ale mówię, że na starość trzeba sobie kupić psa i dziecko i dom.
Ale nie powiedziałam tak, właśnie teraz będziesz wypominać. <laughs> Mi chodzi o to, że znam też te kobietki, które żyją i mają po 40 lat ponad. Jak ktoś też lubi miasto, to będzie lubić miasto, tak? Niektórzy nie potrafią się rozstawać z tym miastem, ale one też mają tak rozwiniętą karierę zawodową, że one po prostu już wiedzą, że w innym stanie też nie będą mieć takich znajomości, nie będą mieć takiej pracy. No, bo to już też jest dużo gadania, ale w niektórych stanach nie ma takich możliwości, jeżeli chodzi o pracę, jak na przykład w Nowym Jorku, więc to też trzeba podkreślać.
Tak, to prawda.
I potem jest ciężko po paru latach odejść z danego zawodu i nagle potem zmienić pracę i nie wiadomo, jak w każdym innym stanie jest inny tam powiedzmy rozwój, nawet nie wiem, jak to mogę ująć dobrze w słowa, ale na Florydzie bardziej turystycznie, tak? No i oczywiście usługowo i turystycznie. Tutaj można pracować dla korporacji i wiele, wiele innych. No nie tak jak na Florydzie.
Tym miłym akcentem pożegnamy się w takim razie z Brooklynu, który jest zarąbisty i który polecamy osobom dynamicznym, Które chcą spróbować swoich sił, które chcą się czegoś nowego nauczyć, które chcą poznać inne kultury.
I które są otwarte.
Które są otwarte, właśnie. To jest chyba taki główny przekaz tego, że trzeba być otwartym na ten Nowy Jork, na ten Brooklyn.
No. Dokładnie. Mhm. Jak jesteś kolorowy, to tutaj się w tłum, nikt cię nawet nie zauważy. <laughs> Przykro mi, ale cię nikt nie zauważy. Musiałbyś naprawdę, nie wiem, jakiegoś dużego panka na głowie zrobić, kolorowego, żeby ktoś... I zaczną ludzie robić zdjęcia.
Tak, tak.
To tak, to przyznaję, że <laughs> zauważymy. No.
Ale faktycznie każdy ma jakieś kolory, każdy takie wyjątkowe osobowości można naprawdę w tym Nowym Jorku spotkać.
No to ja ci mówię, że ja się dzisiaj czuję jak taka szara osoba, że w tłum się, <laughs> w tłum się po prostu tak... A ja tak lubię w tłumie, tak się wtłoczyć w ten tłum nowojorski. <laughs> I nie widać. I tak mi nie widać, bo jestem niska, ale wiecie. <laughs> No.
No to nic, to dziękuję Ci bardzo, Agnes, za udział w moim odcinku.
Ja również dziękuję.
Bye!
Bye. To było pytanie, tak? <laughs> Nie pamiętam teraz pytania, bo się zagadałam.